Księga Sofoniasza, rozdział pierwszy. Słowo Pana, które doszło do Sofoniasza, syna Kusziego, syna Gedaliasza, syna Amariasza, syna Ezechiasza, za dni Jozjasza, syna Amona, króla Judy. Zgładzę całkowicie wszystko z powierzchni tej ziemi, mówi Pan. Zgładzę ludzi i zwierzęta. Zgładzę ptactwo niebieskie i ryby morskie i zgorszenia wraz z bezbożnymi. Wykorzenię człowieka z powierzchni tej ziemi, mówi Pan. Wyciągnę bowiem swoją rękę na Judę i na wszystkich mieszkańców Jerozolimy. Wykorzenię z tego miejsca pozostałości Bala i imiona bałwochwalczych kapłanów wraz z kapłanami i tych, którzy na dachach oddają pokłon wojsku niebieskiemu, i tych, którzy oddają pokłon, przysięgając na Pana i na Milkoma, i tych, którzy się odwracają od naśladowania Pana i którzy nie szukali ani o Niego nie pytali. Umilknij przed obliczem Pana Boga, gdyż bliski jest dzień Pana. Pan bowiem przygotował ofiarę i poświęcił swoich zaproszonych. I stanie się w dniu ofiary Pana, że ukarze książąt i synów króla oraz wszystkich, którzy się ubierają w szaty cudzoziemskie. Ukarze też w tym dniu tych, którzy przeskakują próg, którzy napełniają domy swoich panów grabieżą i bezprawiem. W tym dniu, mówi Pan, będzie słychać głos wołania od bramy rybnej, zawodzenie od drugiej strony miasta i wielki trzask od pagórków. Zawódźcie, mieszkańcy Maktesz, bo będzie zniszczony cały lud kupiecki. Będą wykorzenieni wszyscy, którzy noszą srebro. I stanie się w tym czasie, że będę przeszukiwał Jerozolimę z pochodniami i ukażę mężczyzn, którzy spoczywali na swoich drożdżach, mówiąc w swoim sercu, Pan nie uczyni dobrze, ani źle nie uczyni. Dlatego ich mienie będzie łupem, a ich domy spustoszeniem. Pobudują domy, lecz nie będą w nich mieszkać. Zasadzą winnice, ale nie będą pić z nich wina. Bliski jest wielki dzień Pana. Bliski jest i bardzo szybko nadchodzi głos dnia Pana. Tam nawet mocarz zawoła gorzko. Ten dzień będzie dniem gniewu, dniem utrapienia i ucisku, dniem ruiny i spustoszenia, dniem ciemności i mroku, dniem obłoku i gęstych chmur, Dniem trąby i trąbienia przeciwko miastom warownym i przeciwko basztom wysokim. Ścisnę ludzi utrapieniem, tak że będą chodzić jak ślepi, ponieważ zgrzeszyli przeciwko Panu. Ich krew będzie rozlana jak proch, a ich ciała jak gnój. Ani ich srebro, ani ich złoto nie zdołają ich wybawić w dniu gniewu Pana, bo cała ziemia będzie pożarta ogniem jego zapalczywości. Z pewnością bowiem dokona rychłego końca wszystkich mieszkańców ziemi. Rozdział drugi. Zbierzcie się, zbierzcie, narodzie wstrętny, zanim wyjdzie dekret i dzień przeminie jak plewy, zanim przyjdzie na was zapalczywość gniewu Pana, zanim przyjdzie na was dzień gniewu Pana. Szukajcie Pana wszyscy pokorni ziemi, którzy wypełniacie Jego prawo. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory, może ukryjecie się w dniu gniewu Pana. Gaza bowiem będzie opuszczona i Aszkelon spustoszony. Aszdod w południe wyrzucą, a Ekron będzie wykorzeniony. Biada mieszkańcom wybrzeża morskiego, narodowi Keretytów. Słowo Pana jest przeciwko wam, Kanaanie, ziemio Filistynów. Wytracę cię tak, że nie będzie żadnego mieszkańca. Wybrzeże morskie będzie przeznaczone na schroniska i budki dla pasterzy i na zagrody dla trzód. Wybrzeże też przypadnie reszcie domu Judy i będą na nim wypasać. W domach Aszkelonu będą się kłaść wieczorem, gdy nawiedzi ich Pan ich Bóg i odwróci ich niewolę. Słyszałem o Belgii Moabu i lżenie synów Ammona, którymi urągali mojemu ludowi i wynosili się na jego granicach. Dlatego jak żyje, mówi Pan zastępów, Bóg Izraela, Moab stanie się jak Sodoma, a synowie Ammona jak Gomora, miejscem pokrzyw, dołem soli i pustynią aż na wieki. Resztka mego ludu złupi ich i pozostali z mego ludu posiądą ich. To ich spotka za ich pychę, gdyż lżyli i wynosili się nad lud Pana zastępów. Pan okaże się dla nich straszny, bo sprawi, że zmarnieją wszyscy bogowie ziemi i wszystkie wyspy pogan będą mu oddawać pokłon, każdy ze swego miejsca. Wy też, Etiopczycy, będziecie pobici moim mieczem. Wyciągnie bowiem swoją rękę na północ i wytraci Asyrię. Zamieni Niniwę w spustoszenie i suchy obszar jak pustynię.
I będą się w niej wylegiwać trzody, wszelkie zwierzęta narodów. I pelikan, i bąk na głowicach jej kolumn będą nocować. Ich głos będzie słychać w oknach, jej filary spustoszą, gdyż zerwą cedrowe obicie. Takie będzie to wesołe miasto, które mieszkało bezpiecznie i mówiło w swoim sercu: ja jestem i oprócz mnie nie ma innego. Jakże stało się spustoszeniem, legowiskiem zwierząt. Każdy, kto będzie przechodził obok niego, zaświśnie i machnie ręką. Rozdział trzeci. Biada brudnemu i splugawionemu miastu ucisku. Nie słuchało głosu, ani nie przyjmuje upomnienia, nie zaufało Panu, nie zbliżyło się do swego Boga. Jego książęta pośrodku niego są lwami ryczącymi, jego sędziowie są wilkami nocnymi, które nie gryzą kości aż do rana. Jego prorocy są lekkomyślni, to ludzie przewrotni. Jego kapłani zbezcześcili świątynię, pogwałcili prawo. Pan sprawiedliwy jest pośród niego, nie czyni nieprawości. Każdego poranka wystawia swój sąd na światłość i nie zawodzi, lecz złośnik nie zna wstydu. Wykorzeniłem narody, ich baszty są spustoszone. Spustoszyłem ich ulice, tak że nikt nie przechodzi. Ich miasta są zniszczone, tak że nie ma ani człowieka, ani żadnego mieszkańca. Powiedziałem, teraz na pewno będziesz się mnie bać. Przyjmiesz upomnienie, aby nie zostało zniszczone twoje mieszkanie, jakkolwiek cię ukażę. Ale wstali rano i psuli wszystkie swoje czyny. Dlatego oczekujcie mnie, mówi Pan, do dnia, w którym powstanę do łupu. Postanowiłem bowiem zebrać narody i zgromadzić królestwa, aby wylać na nie swoje rozgniewanie, całą zapalczywość swojego gniewu. Zaprawdę cała ziemia będzie pożarta ogniem mojej gorliwości. Wówczas bowiem przywrócę narodom czyste wargi, aby wszyscy wzywali imienia Pana i służyli Mu jednomyślnie. Zza rzek Etiopii przyniosą mi dary moi czciciele, córka moich rozproszonych. W tym dniu nie zawstydzisz się z powodu wszystkich twoich uczynków, którymi wystąpiłeś przeciwko mnie. Wtedy bowiem usunę spośród ciebie tych, którzy chełpią się twoją sławą, i już nie będziesz się wywyższać na mojej świętej górze. I pozostawię pośród ciebie Lud ubogi i nędzny i będzie ufać imieniu Pana. Resztka Izraela nie będzie czynić nieprawości, ani nie będzie mówić kłamstwa. Nie znajdzie się w jej ustach język zdradliwy, ale będzie się paść i odpoczywać, a nikt nie będzie jej straszyć. Zaśpiewaj, córko Syjonu, wykrzykuj Izraelu, ciesz się i raduj z całego serca, córko Jerozolimy. Pan oddalił twoje sądy, usunął twojego wroga. Król Izraela, Pan, jest pośród ciebie. Nie będziesz już oglądał zła. W tym dniu powiedzą do Jerozolimy, nie bój się, a do Syjonu niech nie mdleją twoje ręce. Pan twój Bóg pośród ciebie jest potężny. On cię zbawi i rozraduje się wielce nad tobą. Będzie się cieszyć ze swojej miłości wobec ciebie i rozweseli się nad tobą ze śpiewaniem, mówiąc: zbiorę tęskniących za uroczystym zgromadzeniem, bo wśród ciebie są też smutni z powodu brzemienia zniewagi włożonego na ciebie. Oto w tym czasie uczynię kres wszystkim, którzy cię trapią, a zbawię chromą i zgromadzę wygnaną. Okryję ich chwałą i imieniem w całej ziemi, w której doznawali hańby. W tym czasie przyprowadzę was. W tym czasie, mówię, zgromadzę was. Dam wam bowiem imię i chwałę pośród wszystkich narodów ziemi, gdy na waszych oczach odwrócę waszą niewolę, mówi Pan.